Tragedia, której wielu się obawiało, niestety stała się faktem. Odszedł jeden z najbardziej charyzmatycznych i bezkompromisowych głosów w polskiej debacie o bezpieczeństwie. Generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych, zmarł dwudziestego pierwszego lipca w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat. Do końca swojego życia pozostawał aktywnym komentatorem, analitykiem i obrońcą suwerenności Polski. Jego ostatnie wypowiedzi dziś brzmią jak ostrzeżenie pozostawione dla kolejnych pokoleń, ostrzeżenie, którego nie można zignorować. Witam serdecznie, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś dzielę się z wami poruszającą wiadomością, która wstrząsnęła całym krajem. Generał Waldemar Skrzypczak odszedł, ale jego słowa nadal brzmią mocno i wyraźnie. Przypomnijmy sobie, co mówił w swoich ostatnich publicznych wystąpieniach, bo to nie tylko przestroga, ale też apel o odwagę, determinację i strategiczne myślenie. W ostatnim wywiadzie udzielonym Wojciechowi Mulikowi, generał nie owijał w bawełnę, mówił wprost, że Rosja nie zatrzyma się na Ukrainie. Następnym celem może być Polska, ostrzegał. Kreml, według Skrzypczaka, testuje cierpliwość Zachodu, sprawdzając, na ile może sobie pozwolić. Każdy gest słabości, każda zwłoka w decyzjach to, zdaniem generała, tylko po agresję Putina. Nie zostawiał wątpliwości, nie ma już miejsca na kompromis. Polska musi być gotowa na konfrontację nie dlatego, że tego chce, ale dlatego, że może być zmuszona. W jego analizach nie było miejsca na złudzenia. Jeśli Ukraina upadnie, Polska stanie się kolejną linią frontu w starciu cywilizacji wolnego świata z neoimperialnym rewanżyzmem Moskwy. Były dowódca wyraźnie ostrzegał przed niebezpieczeństwem wynikającym z politycznej bierności. Dla niego bezpieczeństwo nie było sprawą deklaratywną, to musiało być oparte na realnej sile militarnej. Jeszcze kilka miesięcy temu, komentując działania Ministerstwa Obrony Narodowej, generał mówił: mam nadzieję, że będziemy na tyle silni, żeby to Putin bał się nas. Krytykował powolność modernizacji wojska i apelował o większe inwestycje w sprzęt, szkolenia i gotowość obronną. Wskazywał, że sojusze międzynarodowe, takie jak NATO, choć ważne, nie zagwarantują nam bezpieczeństwa w pierwszych godzinach ewentualnego konfliktu. Musimy być gotowi bronić się sami, mówił z całą stanowczością. Nie ufał też Kremlowi. Na pytanie o ewentualne ustępstwa wobec Rosji odpowiedział krótko i bez zawahania: nie wolno iść na żadne ustępstwa z Rosją.
Dla generała Skrzypczaka było oczywiste, że każde cofnięcie się, każda próba dyplomatycznej gry z Putinem to zaproszenie do kolejnej eskalacji. Wzywał do strategicznej czujności, do przygotowań obronnych i edukowania społeczeństwa w zakresie potencjalnych zagrożeń. W ciągu ostatniego roku generał wielokrotnie gościł w mediach, gdzie dzielił się swoim doświadczeniem i ostrzegał przed geopolitycznym marazmem. Nie był zwolennikiem straszenia, lecz racjonalnego planowania i mówienia prawdy, nawet jeśli ta była niewygodna. Jego słowa padały z ust człowieka, który całe życie poświęcił służbie wojskowej i obronie kraju. Miał za sobą lata doświadczeń, także tych z misji zagranicznych, a jego opinia była szanowana zarówno przez polityków, jak i zwykłych obywateli. Dziś, gdy wiadomość o jego śmierci obiega Polskę, jego głos staje się jeszcze bardziej przejmujący. Generał Skrzypczak nie bał się mówić rzeczy trudnych. Jego odejście to nie tylko strata dla wojska, ale też dla całego społeczeństwa, które potrzebuje ludzi z wizją, determinacją i odwagą. Zachęcam Was do podzielenia się swoimi wspomnieniami o general Skrzypczaku w komentarzach. Jak odebraliście jego słowa? Czy dziś brzmią inaczej niż wtedy, gdy je wypowiadał? Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, aby nie przegapić kolejnych ważnych historii i wspomnień o tych, którzy odcisnęli piętno na naszej współczesności.